Wielu ludzi wierzy, że anioły są posłańcami nadziei i pocieszenia, zawsze czuwającymi nad nami w najtrudniejszych momentach życia. Niektórzy twierdzą, że doświadczyli znaków przypominających im, że nigdy nie jesteśmy sami. To historia Sarah Danbury i jej 19-letniej córki, Amy Beckenham, mieszkających w Londynie. Amy uczestniczyła w badaniu medycznym mającym na celu leczenie niezwykle rzadkiego raka wątroby, a matka i córka zatrzymały się w pobliskim hotelu, szukając chwili wytchnienia pośród niepewności. Aby pokazać pokój swojemu mężowi, Sara zrobiła kilka zdjęć. Przeglądając jedno z nich, zauważyła coś, co sprawiło, że się zatrzymała, intensywne, jasne światło, które wydawało się przybierać kształt na jej oczach. Co dziwne, w jednym rogu pokoju znajdowały się tylko dwie lampy i obie były wyłączone. Tajemnicza, świetlista forma wydawała się ożywać, będąc jednocześnie piękną i zagadkową. Kiedy Amy zobaczyła fotografię, jej reakcja była prosta, ale pełna głębi: to mój anioł stróż. Obraz przyniósł Sara ogromne pocieszenie, utwierdzając ją w przekonaniu, że jej córka była chroniona, czuwana przez siły, których nie zawsze możemy dostrzec. Jednak los okazał się okrutny. Kilka tygodni później stan Amy pogorszył się i zmarła. Mimo to moment uchwycony na zdjęciu pozostał jako przypomnienie, że nigdy nie jesteśmy sami, a nawet w ciemności istnieje światło. Ta historia przypomina nam starożytną wiarę, że anioły stróże stoją przy nas w czasach cierpienia, oferując pocieszenie, gdy najbardziej go potrzebujemy. Podobnie jak w Biblii, gdy anioł ukazał się Jezusowi w ogrodzie Getsemani, aby go wzmocnić i dodać odwagi przed cierpieniem, które miał znieść, te boskie obecności pokazują, że nawet w najbardziej desperackich chwilach nie jesteśmy opuszczeni. Każdy błysk światła, każdy niespodziewany znak może być przesłaniem nadziei i przypomnieniem, że istnieje ochrona i miłość otaczająca nas, nawet gdy wydaje się, że cały świat nas opuszcza. Historia Sara i Amy uczy, że wiara i nadzieja mogą pojawiać się w najmniej oczekiwanych formach, a anioły, realne czy symboliczne, zawsze są z nami, przypominając, że w naszym cierpieniu nigdy nie kroczymy sami. Po tragicznej stracie Amy, Sara pogrążyła się w morzu emocji. Smutek otulał ją jak ciężki płaszcz, a każdy zakątek codziennego życia przypominał o nieobecności córki.
Jednak chwila uchwycona na zdjęciu, świetlista forma, którą Amy wskazała jako swojego anioła stróża, pozostała w pamięci, oferując ciche pocieszenie, którego nie dało się wyrazić słowami. Czasem, w ciszy swojego pokoju, Sara wpatrywała się w fotografię i odczuwała obecność, subtelne ciepło, jakby przytulało ją z innego wymiaru. Pojęcie aniołów stróżów nie jest nowe. Od dawnych czasów różne kultury i religie mówiły o niewidzialnych istotach, które chronią, prowadzą i pocieszają ludzi. W Biblii przypomina się, że Bóg wysyła swoje anioły, aby wypełniały Jego wolę i czuwały nad nami. Na przykład w Psalmie 91, 11 jest napisane: Albowiem aniołom swoim rozkaże o Tobie, aby Cię strzegli na wszystkich Twoich drogach. Dla Sara te słowa ożyły w tej fotografii. Nie była to tylko tajemnicza światłość, lecz namacalna manifestacja boskiej obietnicy ochrony i miłości. Podczas przeżywania żałoby Sara zaczęła dostrzegać kolejne znaki. Małe błyski światła przenikające przez zasłony, szeptające głosy przynoszące pocieszenie w chwilach samotności, sny, w których Amy pojawiała się spokojna, uśmiechnięta, jakby była w pokoju. Te momenty nie tylko wzmacniały jej wiarę, ale także pozwalały zrozumieć, że życie, choć kruche i przemijające, jest podtrzymywane przez wyższą siłę, która nigdy jej nie opuszcza. Gdy Sara dzieliła się swoim doświadczeniem z rodziną i przyjaciółmi, wielu zaczęło opowiadać własne historie o opiece anielskiej. Niektórzy mówili o obecnościach ratujących ich przed wypadkami, inni o snach przynoszących pocieszenie i wskazówki w trudnych czasach. Historia Sara i Amy, choć głęboko osobista, rezonowała w wielu sercach, przypominając, że nawet w stratach i bólu istnieje niewidzialna nić światła łącząca ludzi z boskością. Paralel z życiem Jezusa jest nieunikniony. W ogrodzie Getsemani, stojąc przed agonią swojego nadchodzącego poświęcenia, Jezus otrzymał wizytę anioła zesłanego z nieba, aby go wzmocnić. Ten biblijny opis podkreśla uniwersalną zasadę duchową. W najtrudniejszych próbach boska pomoc objawia się w nieoczekiwany sposób. Światło uchwycone na zdjęciu Sara było dla niej nowoczesnym potwierdzeniem tej samej prawdy. Nawet gdy śmierć wydawała się mieć ostatnie słowo, Boże miłosierdzie było obecne, niewidoczne, ale odczuwalne.
Dzięki doświadczeniu Sara zaczęła zgłębiać wiedzę o aniołach i duchowości ich obecności. Odkryła relacje świętych i mistyków, którzy twierdzili, że mieli podobne spotkania. Święty Franciszek z Asyżu mówił o stałej obecności aniołów w codziennym życiu. Święta Faustyna Kowalska pisała o wizjach anielskich niosących pokój i nadzieję. Święty Jan Maria Vianney opisywał doświadczenia, w których ingerencja aniołów kierowała jego decyzjami i chroniła wiernych. Każda historia umacniała jej przekonanie, że Amy nie była sama, a anioły, choć niewidoczne dla oka, działają realnie w naszym życiu. Żałoba Sara doprowadziła ją także do głębszego zrozumienia znaczenia straty. Zrozumiała, że smutek, choć bolesny, może stać się kanałem duchowej przemiany. Rozmyślała, jak poprzez miłość i cierpienie można rozwijać silniejsze połączenie z boskością. Fotografia Amy stała się symbolem nadziei, nie jako przypomnienie utraty, lecz jako świadectwo, że miłość przekracza śmierć, a boska ochrona jest wieczna. Sara zaangażowała się również w działania wspierające rodziny dotknięte poważnymi chorobami. Dzielenie się swoim doświadczeniem i słuchanie opowieści innych umacniało jej wiarę i nadawało nowy cel życiu. Odkryła, że anioły nie działają tylko indywidualnie, ale inspirują ludzi do współczucia i solidarności wobec innych. Każdy akt dobroci, każdy gest pocieszenia jest odbiciem boskiej obecności, którą tak mocno odczuła dzięki fotografii. Z czasem Sara stała się duchowym przewodnikiem dla tych, którzy szukali znaków nadziei w chwilach rozpaczy. Nie dawała magicznych rozwiązań, lecz opowiadała prawdziwe historie, które dowodziły, że wiara i nadzieja mogą objawiać się w niespodziewany sposób. Uczyła, że anioły nie zawsze pojawiają się w widocznej formie, ale ich wpływ można odczuć w sercach i czynach miłości, przypominając, że nigdy nie jesteśmy naprawdę sami. Historia Sara i Amy prowokuje również do refleksji nad naturą śmierci i życia po niej. W wielu tradycjach duchowych śmierć nie jest końcem, lecz przejściem na inny wymiar istnienia. Światło na fotografii można interpretować jako symboliczny portal, manifestację ciągłości duszy i miłości przekraczającej ciało. Ta wizja przyniosła Sara pocieszenie, pozwalając jej przyjąć wspomnienie Amy z wdzięcznością zamiast jedynie z bólem. W ostatnich latach Sara dzieliła się swoją historią na konferencjach, seminariach i w mediach. Każda opowieść o świetle anielskim i otrzymanym pocieszeniu dotknęła niezliczonych ludzi.
Rodzice, którzy stracili dzieci, osoby z poważnymi chorobami oraz ci, którzy czuli się otoczeni samotnością, znaleźli w jej relacji latarnię nadziei. Fotografia Amy, daleka od bycia jedynie wspomnieniem, stała się żywym świadectwem, że anioły stróże i boska opatrzność działają nieustannie, niewidzialnie, ale skutecznie. Nawet w codziennym życiu Sara nauczyła się dostrzegać małe znaki, ptaka pojawiającego się w odpowiednim momencie, zbiegi okoliczności unikające niebezpieczeństwa, sny przynoszące wskazówki lub pocieszenie. Zrozumiała, że anioły nie zawsze muszą objawiać się jako świetliste figury, często ich obecność wyczuwa się poprzez harmonię, synchronizację i małe cuda, które zmieniają codzienność. W końcu Sara znalazła spokój, pojmując, że życie, choć kruche, jest przeniknięte boską miłością. Światło na fotografii Amy stało się przypomnieniem, że każdy człowiek jest otoczony, strzeżony i podtrzymywany przez siły większe, niż możemy sobie wyobrazić. Historia nie kończy się na stracie, trwa w każdym akcie dobroci, w każdej modlitwie, w każdej chwili, gdy nadzieja zwycięża nad rozpaczą. Doświadczenie Sara i Amy zachęca nas, by otworzyć oczy i serce, dostrzegać niewidzialne, ufać niematerialnemu i znajdować pocieszenie nawet w najciemniejszych momentach. Przypomina, że anioły stróże istnieją nie tylko jako postacie wiary, ale jako symbole ochrony, miłości i miłosierdzia, które towarzyszą nam przez całe życie. Co dziwne, w jednym rogu pokoju znajdowały się tylko dwie lampy i obie były wyłączone. Tajemnicza, świetlista forma wydawała się ożywać, będąc jednocześnie piękna i zagadkowa. Kiedy Amy zobaczyła fotografię, jej reakcja była prosta, ale pełna głębi: to mój anioł stróż. Obraz przyniósł Sara ogromne pocieszenie, utwierdzając ją w przekonaniu, że jej córka była chroniona przez siły, których nie zawsze możemy dostrzec. Jednak los okazał się okrutny. Kilka tygodni później stan Amy pogorszył się i zmarła. Mimo to moment uchwycony na zdjęciu pozostał jako przypomnienie, że nawet w najciemniejszych chwilach życia istnieje światło i nadzieja. Podczas żałoby Sara zaczęła dostrzegać kolejne znaki, subtelne błyski światła przenikające przez zasłony, delikatne szepty przynoszące pocieszenie w samotnych chwilach oraz sny, w których Amy była spokojna i uśmiechnięta. Każde z tych doświadczeń wzmacniało jej wiarę i przypominało, że życie, choć kruche, jest podtrzymywane przez wyższą siłę, która nigdy jej nie opuszcza.
Z czasem Sara zaczęła dzielić się swoim doświadczeniem z rodziną i przyjaciółmi. Ich historie o ochronie anielskiej pokazały jej, że niewidzialne siły działają wokół nas na wiele sposobów, poprzez sny, synchronizację, przypadki, a czasem właśnie w formie tajemniczego światła. Fotografia Amy stała się symbolem nadziei i miłości, która przekracza granice życia i śmierci. Sara również zaangażowała się w pomoc innym rodzinom zmagającym się z poważnymi chorobami. Dzielenie się swoim doświadczeniem i słuchanie opowieści innych umocniło jej wiarę i pozwoliło znaleźć nowy cel w życiu. Odkryła, że każdy akt dobroci, każda chwila pocieszenia jest odbiciem boskiej obecności, którą tak wyraźnie odczuła na fotografii swojej córki.